Halo, halo, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, jestem oczywiście WeBbster, a to jest... No właśnie, zapytacie się sami, co to jest w ogóle za gierka? Totally Accurate Battle Simulator, czyli taki z bardzo dobrym jajeczkiem symulator e, walki. No właśnie, w sumie to tak do końca sam nie wiem czego. Widzę, że muzyczka jest ciutkę za głośno, chociaż ona się, widzę, rozkręca, różnie tam bywa. Jeżeli coś by było jeszcze niedopracowane w dzisiejszym materiale, to postaram się to, to na drugi odcinek poprawić. No to co, zaczynamy, lecimy w takim bądź razie, z, od razu nie przedłużamy, jest kampania, to w ogóle jest jakaś adventure, the introduction i wszystko, wszystko sobie przelecimy w takim razie, bo wygląda to ciekawe. Więc mamy introduction, e, tych level jest mnóstwo, e, więc pewnie część będzie w wersji live'owej, a raczej na sam start to będzie w wersji odcinkowej. Ogólnie mamy, co my tu mamy, to szybko wytłumaczę zasady gry. Ogólnie mamy przeciwników, niebiescy są naszymi przeciwnikami, mamy jakieś fundusze i na przykład ci kosztują siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, sto dwadzieścia. No i oni na przykład rzucają włóczniami, możemy ich kupić tylko pięć, możemy sobie tu wyczyścić, tu jakoś tam latamy po mapie, możemy sobie przybliżyć, oddalić, wiadomo, to się wszystko będzie zmieniać. Ogólnie jeżeli przeciwników jest, jak w tym momencie możemy policzyć raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no to my możemy sobie kupić na przykład ośmiu. Na razie. Na razie to jest super łatwo, miło i przyjemnie, nie? Ale może się okazać z czasem, że nie będzie tak super miło i przyjemnie, więc spróbujmy sobie w ogóle pierwszy level przejść, zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Na razie to wymyśliłem taką defensywę. No zobaczmy, czy to jakkolwiek poda. Bo jeszcze nie mogę się przyzwyczaić do stylu biegania po tej mapie, ale no zobaczymy. Lecimy w takim razie z pierwszym levelem. Mamy tutaj super kamerę, możemy sobie o właśnie polatać, poprzybliżać, po, po, pooglądać, jak oni tutaj się z bliska biją, albo sobie oddalić i z daleka oglądać właśnie, jak oni tutaj walczą. Jeszcze nie wiem, jak schodzić na przykład w dół. A, kontrolem, okej. No to możemy sobie spojrzeć z tej perspektywy. I niestety... A nie, Victory, bo myślałem, że niebiescy wygrali, bo patrzyłem w sandboxie. I proszę państwa, przeszliśmy pierwszy level. Jej! Po prostu, no nam się udało. No, więc tak oto ta gierka wygląda pod tym względem. E, to, to może być trochę gorzej, bo będą tacy, co rzucają, więc na tych idziemy z tarczami w takim bądź razie. Tu cztery tarcze, tu cztery tarcze. Aha, no to w sumie za wiele sobie nie porobimy i gdzieś tam niech będą z tyłu tarczownicy. Zobaczymy, czy to podziała, czy, czy jest na to szansa. Widzimy, że jest mocny atak. Tak, tutaj mamy w ogóle wszystkie możliwości jakieś tam na razie nam pomagają w tym introduction. Ogólnie giereczka jest bardzo przyjemna pod tym względem, że... Aha, no czyli oni tylko rzucają. Możemy sobie dosłownie podejść pod sam blisko i usłyszeć, jak oni coś tam gadają. Tylko nie wiem, jak się podnieść. A, spacja. No i wygrywamy drugi level. No to jest bardzo przyjemna, szybka giereczka, więc yy, yy, tu trzeba się orientować. Mówię, na live ona będzie super przyjemna dla was może i też. Ten rzuca kamieniem. Nie wiem, czy mu się kamień regeneruje. Ale wygląda... I to są jakieś nie wiadomo co. Tych jeszcze nie mamy. Na razie mamy tylko tribiali.
Mm, dobra, no to tak zróbmy. Ten, żeby zgarnął hita jakiegoś tutaj. Mm, a z tyłu damy sobie tutaj trochę dalej tarcze dwie, dwie tarcze. Tutaj jakieś kilka pałowników. Chociaż mamy dużo pieniążków, więc to by sugerowało. No dobra, no nic. To damy tutaj jeszcze tarczę. Eee... Dobra, no to je jeszcze jedną, chociaż ten z, z włócznią to jest taki trochę do, do dupci. To damy sobie tak. No i lecimy w takim razie, mówię. Możemy najróżniejsze rzeczy tutaj wyczyniać. O tyle fajna jest ta gierka. No i on rzucił kamieniem. Nie wiem, czy on się regeneruje z tym kamieniem. Oj, ci to jakoś tak rzucają. No zobaczmy. Ta prawa strona radziła sobie dobrze. Tam mam nadzieję, że sobie poradzą. Dobra, tam sobie poradzili. No i zostali ci, którzy rzucili kamień na samym sta- a oni się regenerują po bardzo długim czasie, ale się zregenerowali. Okej, to na to trzeba uważać. Więc ten odcineczek będzie bardzo krótki i wprowadzający. Kills dwadzieścia units with Clumbers. Nie, Clumber. E, więc no nie spodziewajcie się, że jakoś cudowny tu będzie. No myślę, że w tym momencie ewidentnie to, to, to dwóch bone magów możemy sobie dać, skoro już odblokowaliśmy. No bo możemy sobie podejrzeć, co ma rywal. To jest super pod tym względem. No bo w żadnej innej giereczce tak nie mam. Nawet nie wiem, jak na razie obracać kamerą, ale no dobra, nauczymy się z biegiem serii. Myślę, że tych i myślę, że też on sobie będzie przeszkadzać. I takich, co rzucają. A pozostali to będą nadupcać. <laughs> Dobra, lecimy. Myślę, że to jest dobre podejście pod tym względem, że na pierwszy front oni powinni wyrwać. O właśnie, ale wyrwali. Nawet jak się połowa podniesie, to i tak to już jest dużo. I teraz powinni pomóc. Ci z kamieniami trochę szkoda. Chociaż może rzucą znowu. Okej, chyba zostało dwóch, nie, tak, jeden. Oni się, no właśnie, oni się mogą podnosić, to też nigdy nie wiadomo, czy on się podniesie, czy nie, bo... Mm, a czy wiadomo? Jak sobie spojrzycie po oczach, to już tutaj macie X-ika. Jak on ma X-ika, wtedy to on się już nie podniesie. Ale tutaj... Tu się chyba cho- chłopak zgliczował. Jak ja przez to przegram rundę, bo się chłopak tu zgliczował, to będzie tragedia. To on jest. On się nie zbagował. Czekajcie, no. Ale pokonali. A gdzie on jest? Znajdźmy go. To jest fajne w tej grze, że można sobie... Go nie ma. Jakiś kamień go zgarnął. To jest fajne, że można sobie polat polatać potem po mapie. Oni są zastopowani, więc tutaj są cztery panie z kamieniami. Chyba panie albo panowie długowłosi. No raczej na... Dobra, panowie, bo jednak chyba tak, wiecie, <laughs> na wierzchu by nie... Tak połowę. No i tutaj się coś zmienia w ogóle. Mamy już ludzi z widłami. Tak szczerze nawet nie mam pojęcia, po ile będziemy sobie przechodzić leveli. Nie wiem, co ci robią, więc na nich trzeba uważać. Ale myślę, że bardzo dobrą metodyką będzie puszczenie tego.
I mnóstwa z tyłu tych ludzi. Myślę, że to jest dobra taktyka. Chociaż jakbyśmy usunęli dwóch, to mamy dwieście. Coś tam to dano, może jeszcze dwóch. Albo tak. I wtedy będziemy mieli trzysta. Jeszcze? O, co to jest? Nie wiem, ale mi się podoba. Okej, no to zacznijmy tak. Jest piękna walka na moście. Oni tutaj pięknie dostali już. A oni się tak rzucają. Dobra, no to ten chyba za chwilę jak machnie różdżką, to się... Ile ich przeżyło? Dwóch. Naszych też jest dwóch. Tam jest dwóch z kosami. Okej, jeden tylko. Dawaj, to jest... Ale wyklaczował, proszę państwa. Na razie nam się to udaje, idzie szybciutko, ale może być potem a, jedna wielka tragedia, więc no nie spodziewajcie się, że tam nam będzie tak super dobrze szło. Myślę, że możemy zrobić ogólnie dobrą taktykę, czyli w pierwsze tempo, w drugie tempo, a w międzyczasie yy, w ogóle obrońmy go tarczami. Tutaj też dajmy rząd tarczy. I co? No i myślę, że dwóch takich tu. No i z tyłu sobie możemy ustawić takich. Może, mogą zostawić pieniążki, z tym nie ma problemu. Oczywiście, jak wiecie, to nie jest w żaden sposób problematyczne. Oj, są tacy, co zatruwają. Nawet tych naszych tarczowników zatruwają. Jacyś alchemicy. No nie jest to zbyt przyjemna sytuacja. No dużo zginęło. Jeżeli ci alchemicy się pomylą. Wstanie. Wstaje! Kurczę, ten też żyje. Tamten wstanie? Chyba nie wstanie. Ja w dwóch wstaje, dobrze, dobrze, jeszcze dwóch wstało. No chyba będzie pierwsza przegrana. Bo raczej ten... No nie, nie żyje. Ten też ma pewne problemy z dojściem tam. Nie. Nie, nie dodaj nam. Defeat by blue team. Więc tap to continue. No właśnie, continue, ale continue i... Nie, nie wygraliśmy tej walki. No to co, mamut? dwa tysiące dwieście kosztował, sorry. Jak była możliwość, to... O kurczę. Na niego działa trucizna, no jak jest jej dużo, to działa, jak widzę. Ale, ale, ale... Kurczę, zatruwają go. Coraz mocniej. Okej, tu już się przejechał. No, zobaczmy, może, może to klacznie. Tych już tutaj wygarnął dwóm i jeszcze dwóch zostało, ależ...
No, no nie wiem, co wziąć na miniaturkę. Mam tyle możliwości, powiem wam. Nie wiem, co, co tu mogę wyciąć. No ładnie wygląda. No z tego boku to nie. <laughs> Nie no, to kozacka jest ta gierka, pod względem jest tak prosta potencjalnie, tak przyjemna, do, nie wiem, no jakoś taka jest bardzo, bardzo ciekawa pod tym względem. No ja wiem, że mógłbym wszystko mamutem przechodzić, ale spróbujmy w takim razie dwóch tych z przodu. Tutaj dwóch rzucających, a nawet więcej kamieniami. E, tych w ogóle nie używam, bo jak widzieliśmy w którymś levelu, to one tak nie za bardzo, ale myślę, że tacy na, na, na dobicie to żołnierze z tyłu się nadadzą. Mam nadzieję, że tutaj się nikt nie czaił w krzakach, bo oni też czasami się będą czaić w krzakach. Ta gierka wbrew pozorom nie jest tak super świeżutka, ale też nie jest jakaś tam ultra stara. Nie pamiętam, w którym roku wychodziła, ale myślę, że dobrych parę lat już ma, ale nie, nie jest jakaś super, super stara. No i wygraliśmy. Bardzo szybciutko i płynnie i zwinnie. Teraz tutaj są kosiarze. Mówię, trzeba czasami patrzeć, bo oni mogą się gdzieś ukrywać na ich stronie w różnych miejscach, ale wygląda na to, że nic takiego nie ma miejsca. Eee, z kosami, z kosami, więc myślę, że jeżeli są pojedynczy, to myślę, że bardzo dobrze mogą zadziałać ludzie z kamieniami i w sumie zróbmy tak parę sztuk i zobaczmy, jak oni sobie tutaj poradzą. O właśnie, czyli są jednak w tym. Olej poturbowało. Odnowią mi się kamienie? No, odnowiły się, tylko oni na bliski dystans to tak średnio w używanie. No właśnie, oni tak rzucają na każdą możliwą stronę. I alchemicy są mega mocni. E, zrestartujmy sobie tą waleczkę w ten sposób. I myślę, że to jest ten moment, w którym można e, porobić takie małe gromadki tych, tych naszych w różnych miejscach na mapie, żeby wiecie, oni tam mieli miejsca troszkę. No mówię, ja też z wami będę się uczyć tej gierki i możliwości w tej grze przechodzenia i wielu innych rzeczy, więc to też tak, wiecie. No okej. I zobaczmy, F to... O właśnie, możemy też z pierwszej perspektywy. Tak? A nie, tu prawie, że z pierwszej. A możemy tego! To tego kiedyś nie było.
Że możemy się bić jako bohater. Tego nie wiedziałem. Dobra, dochodzą nam nasi. No widzę, że jest dużo naszych, którzy walczą. No ale czy tutaj w alchemików sobie poradzą? Na razie z kosiarzami mają ultra duże problemy. Ten się z małym tu zmaga. <laughs> Ten mały mu tu robi K O. Nie, to, to <laughs> pod względem y, śmieszności ta gra jest świetna, prześwietna. Ma, ma też bardzo delikatny soundtrack, bo przede wszystkim to jednak chodzi tutaj o tą niedużą, bo niedużą, ale jednak walkę. Ha! Przegraliśmy znowu na tym levelu. Myślę, że to jest w ogóle ostatni level, który sobie dzisiaj przejdziemy. Ze względu na to, że to po prostu ma być takie mocno, mocno zapoznawcze materiał, więc nie chcę go jakoś tam super ciąć, żebyście wy dostali um, jak najwięcej tego ciekawego. Nie wiem, jak to nazwać. Contentu, no to myślę, że mamucik i jeżeli mamucik się nie spisze wystarczająco dobrze, to myślę, że możemy jeszcze dwóch tych tutaj zrobić, tylko może troszkę dalej, bo hmm, właśnie, trzeba uważać, żeby nie skasować sobie. A na koniec tam z tyłu, gdzieś daleko, niech sobie tarczownicy idą. W sumie moglibyśmy chyba się wcielić w tego mamuta. Moglibyśmy. Jo, czy tego nie było kiedyś w tej gierce? Sorry, że się tak skupiłem i się nie odzywam, ale mówię, tego kiedyś, kiedyś nie było. No i co? Jeden kosiarz został? Chyba na to wygląda, że tak. No i lecimy na niego. Hopla. Pokonany. Bardzo ładnie, tylko nie mogę się uwolnić. Aha, F K. No i bardzo ładnie pokonany. Kosiarz w tym momencie. No nie wiem, szukam, żeby coś do miniaturki mieć. Coś ładnego. No to chyba będzie to. Pierwsze miniaturki. A albo tamten. No nie wiem. Ja już, so, ja już sobie coś znajdę. W takim bądź razie. I to jest spoiler już kolejnego levela, a tymczasem... Uj, będzie... O, już w ogóle, bo tu tak właśnie, przechodzimy tak naprawdę klasę do tyłu, mamy jakieś takie różne ziomeczków, ale tego wam spoilerować nie będę. I samemu sobie też, bo ja tą gierkę widziałem dobre kilka lat temu. E, jest tutaj dużo, na przykład mam chyba to jest czołg Da Vinci, pana, pana, pana tego, tego wielkiego malarza.
E, Leonardo da Vinci, tak. E, no jest to parę dziwnych, śmiesznych, ciekawych rzeczy, które można sobie pooglądać, z drugiej strony pobawić się, pośmiać i w ogóle, w ogóle, w ogóle, w ogóle. Więc jest przegenialna ta gierka pod tym względem, bo no nawet nie wiem, na, nie, no nie wiem, nie wiem, co o niej powiedzieć pod względem, no po prostu jak wam się spodoba, to łapeczka w górę. Ja dziękuję serdecznie, ja byłem ja, wy byliście wy. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnych odcinkach Tabsa. Jak wam się przyjmie, tak wam się przyjmie. E, zobaczymy. Jeżeli wam się oczywiście podoba, to tam na dole zajrzyjcie, a ja już się zmywam i życzę wam miłego wieczorku. Na razie, cześć, siemaneczko.